Teraz w wiadomościach Rafał Trzaskowski, jego kolejny wizerunkowy kryzys. W nocnym klubie prezydent Warszawy próbował zmienić graną muzykę i nie byłoby w tym nic zadziwiającego ani nawet niestosownego. Ale podczas rozmowy z DJ-em Trzaskowski powoływał się na swoją funkcję, a zdaniem części uczestników imprezy nawet próbował szantażować, głośno mówiąc, że Warszawa to, tu cytat, jego miasto. Maciej Sawicki.
Ścieki cały czas płyną do Wisły, ale prezydent Warszawy zamiast kontrolować sytuację nad rzeką
Powinien być kilka kilometrów dalej i tam pewnie nie byłoby tak zabawnie, gdyby poczuł ten zapach.
odwiedza modne nadwiślańskie lokale.
Moje miasto, weź troszeczkę pod uwagę. Moje miasto, weź troszeczkę pod uwagę.
Na tym nagraniu widać, jak Rafał Trzaskowski negocjuje z DJ-em zmianę muzyki. Nie byłoby w tym nic złego, ale prezydent Warszawy zrobił to, powołując się na pełnioną przez siebie funkcję.
Moje miasto, weź troszeczkę pod uwagę. Puść odrobinę funku na chwilę. Bo tu wszyscy chcą nam zrobić krzywdę. No. Moje miasto, weź troszeczkę pod uwagę.
Te same media mainstreamowe, które bardzo mocno atakowały Bartłomieja Misiewicza za jego rzekome hulanki w klubach, nieudowodnione, nienagrane, niepokazane w tak bezpośredni sposób, one będą po prostu tłumaczyć, że prezydentowi Warszawy zapewne wypoczynek się należał, jest tylko człowiekiem.
Chodzi o to, że ci sami ludzie, którzy ostro atakowali i żądali dymisji Bartłomieja Misiewicza, który odszedł ze stanowiska, teraz bronią Rafała Trzaskowskiego. Tymczasem włodarz stolicy w nocy w dyskotece nie tylko straszy władzą, dodają komentatorzy.
Moje miasto, weź troszeczkę pod uwagę.
W tle słychać również sugestie innych osób, że jeśli muzyka nie zostanie zmieniona, to impreza może być zakończona pod pretekstem braku maseczek.
Ale o co ci chodzi? Chcesz imprezę rozwijać, czy chcesz ją
To jest zupełnie coś oburzającego, niestosownego. To jest nadużycie władzy. W każdym normalnym kraju takie zdarzenie spowodowałoby zakończenie kariery politycznej takiego polityka.
Tak zachowuje się wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej, który jeszcze w lipcu ubiegał się o fotel prezydenta. Rafał Trzaskowski miał być twarzą zmiany i nowego pokolenia PO w polityce. Miała być nowa Solidarność, ale jak na razie jest nowe faux pas. Kolejne po serii wypadków miejskich autobusów z narkotykami w tle, po problemach z metrem i awarii oczyszczalni ścieków Czajka.
Nie zmienia się mentalność polityków Platformy Obywatelskiej. Znaczy arogancja, to jest moje miasto, ja tu rządzę.
Obrońcy Rafała Trzaskowskiego z uśmiechem tłumaczą, że nawet sam Czesław Niemen śpiewał o swoim mieście. To prawda. Problem w tym, że prezydent Warszawy próbował wymusić zmianę muzyki w lokalu, któremu miasto daje koncesję chociażby na alkohol. W takim wypadku to raczej nie wypada wydawać poleceń na hasło moje.
Moje miasto, weź troszeczkę pod uwagę.
Maciej Sawicki, Wiadomości.